Mario, czy ty wiesz, kim okaże się twój syn, twój
To niezwykle utalentowani młodzi ludzie, prawdziwe muzyczne diamenty. Ich występy potrafią zachwycić publiczność.
Przede wszystkim pracujemy nad emocjami też z dziećmi, żeby piosenką wyrazić to, żeby po prostu wzruszyć widza, bo to jest najważniejsze. To nie jest odśpiewanie po prostu piosenki i, i koniec, tylko po prostu trzeba w tym widzu, w publiczności wzbudzić emocje. I to jest przede wszystkim, czego uczymy, ponieważ później to jest, jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o kontynuację tej kariery nawet w tych akademiach muzycznych.
Zespół Diamenty ma już wyrobioną markę i jest rozpoznawalny w kraju. Zespoły z Młodzieżowego Domu Kultury zdobywały nagrody i wyróżnienia na najważniejszych festiwalach muzycznych dla dzieci i młodzieży w Polsce. Wychowankowie Diamentów również solowo zdobywają kolejne doświadczenia na scenach teatrów czy w telewizyjnym show. Dla jednych będzie to piękna muzyczna przygoda, a dla innych być może początek wspaniałej muzycznej czy artystycznej kariery.
Uczestniczymy w wielu konkursach w Koninie, w Gdyni, Będzinie. Można by było tutaj wymieniać wiele miast. Mamy tutaj już takie sukcesy właśnie na deskach Teatru Muzycznego w Gdyni. W bardzo wielu przedstawieniach występują nasze dzieci, jak również w Teatrze Syrena w Warszawie, czy The Voice Kids. Jak również mamy już młodzież, która poszła na studia w kierunku właśnie artystycznym.
Sukcesy Diamentów to efekt nie tylko talentu, ale przede wszystkim ciężkiej pracy wykonanej w trakcie prób i doświadczeniu, które zbierają z każdym swoim występem. A każdy występ to ogrom pracy wykonanej nie tylko przez same dzieciaki, ale zespół specjalistów od wokalu, aranży, choreografii czy kostiumów.
To nie jest tylko wokal, to jest y, taniec, to jest strój. Także tutaj y, wchodzi też jakby sprawa choreografii. Zatrudniamy y, choreografów z Warszawy, z Gdańska też specjalistów. Też musimy zrobić rozeznanie, żeby dobrać naj, jak najlepszych dla zespołu. Jak również y, strój, czyli odpowiedni y, dobranie strojów, uszycie, y, żeby to wszystko na scenie stworzyło całość i po prostu, żeby dawało takie wspaniałe efekty.
Zespół Diamenty można podziwiać w trakcie wielu miejskich imprez czy wydarzeń charytatywnych. Dzięki nim każde takie wydarzenie zyskuje wyjątkową muzyczną oprawę.
Warto wejść w ten świat, ponieważ przede wszystkim opiera się on na takiej przyjaźni, na robieniu czegoś wielkiego. To jest taka satysfakcja, że przychodzą tutaj i mogą realizować swoje talenty.